Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Czas na kolejne podsumowanie miesiąca, gdyż mamy już obecnie sierpień, więc chciałbym opowiedzieć Wam w kilku zdaniach o swojej grze lipca. Tradycyjnie w trakcie tego podsumowania chciałbym opowiedzieć o trzech grach, w które najczęściej grałem w trakcie minionego miesiąca, również o tych, przy których po prostu najlepiej się bawiłem. W związku z tym, tak jak co miesiąc, bez przedłużania, bez wielkiego wstępu, który absolutnie nie miałby żadnego sensu, zapraszam od razu do obejrzenia gry, która znalazła się na trzecim miejscu tego zestawienia. Lipiec miał 31 dni i w związku z tym, jeżeli bierzemy pod uwagę całą jego rozciągłość, to wspominając pierwszą część tego miesiąca, która była niezwykle intensywna, na trzecim miejscu umiejscawiam grę Bretwalda. Bretwalda jest grą, która niedawno walczyła o ufundowanie na platformie GameFound. Jest to kolejny projekt Phalanx, który zresztą bardzo dobrze się ufundował. Bretwaldę pokazywałem Wam już na Wojennik TV jeszcze w czerwcu, ale w lipcu miałem możliwość uczestnictwa w francuskim spotkaniu o grach planszowych Paris est Ludique, a więc wielki konwent na otwartej przestrzeni w pięknym parku paryskim i tam miałem możliwość grania w Bretwaldę i wyjaśnienia Bretwaldy powielokroć po francusku. Miałem w związku z tym możliwość obcowania z tym tytułem przez dwa pełne dni, w zasadzie przez cały okres trwania konwentu. I muszę powiedzieć, że odbiór Bretwaldy przez osoby, które grały w ten tytuł na konwencie, był bardzo, bardzo pozytywny. Przede wszystkim chwalono oprawę wizualną, bo Bretwalda faktycznie wyróżnia się w stosunku do innych gier, jakie mamy obecnie na rynku, tym jak wygląda. Wygląda jak małe dzieło sztuki, jednocześnie przywodzące od razu na myśl okres, w którym jest posadowiona, a więc końcówkę VIII, początek IX wieku naszej ery. Bretwalda to projekt, który z założenia pozwala nam na odtworzenie tego, co działo się w Anglii pod koniec VIII i na początku IX wieku, kiedy to 7 angielskich królestw walczyło o supremację, a ten z władców tych królestw, który tę supremację sobie zapewnił, otrzymywał tytuł tytułowego Bretwaldy. Gra przeznaczona pierwotnie była dla 2 do 4 graczy, obecnie po zakończeniu kampanii można już mówić o tym, że będzie to tytuł chodzący od 1 do 5 graczy, czyli nie dość, że piąty gracz w postaci wikingów, Duńczyków, to jeszcze możliwość grania solo. Jeśli chcecie posłuchać więcej o Bretwaldzie, to zapraszam Was serdecznie do prezentacji tego tytułu, jaki jakiś czas temu wrzucałem na Wojennik TV.
Odnośnie do samego tytułu i tego, dlaczego tak intensywnie poświęcałem czas Bretwaldzie, to wydaje mi się, że informacja o tym, że dwa pełne dni w zasadzie poświęciłem na tłumaczenie, na pomoc w obsłudze Bretwaldy będzie wystarczająca. Ale te dwa intensywne dni na tyle zapisały się w mojej pamięci, że zależało mi na tym, żeby Bretwalda jeszcze mocniej została zaakcentowana i w związku z tym trzecie miejsce na liście moich gier lipca. Na drugim miejscu znajduje się typowa gra wojenna, gra dla jednego gracza. Ale, co ciekawe, gra, która w pewien sposób wiąże się z moją opowieścią dotyczącą obecności na konwencie Paris Ludique. Bo tak się składa, że w trakcie tego konwentu, przechadzając się po stoiskach, a było multum wystawców, multum różnego rodzaju przedsiębiorstw, które produkują gry, szukałem czegoś interesującego, ale oczywiście w klimacie wojennym. I muszę powiedzieć, że o ile było trochę fajnych tytułów, to finalnie nie zdecydowałem się na kupno absolutnie niczego. Ale traf chciał, że na lotnisku w drodze powrotnej okazało się, że akurat był dostępny najświeższy numer magazynu Vae Victis. Numer 163 i w tym magazynie zamknięta była gra Hoa Binh 1951-1952. I to właśnie ten tytuł zostaje moją drugą grą lipca. Hoa Binh 1951-52 odtwarza jedną z ciekawszych bitew toczonych w trakcie wojny indochińskiej. Temat, który mnie osobiście fascynuje, temat, który jest moim ulubionym tematem historycznym, stąd każda gra traktująca o tym okresie historycznym jest dla mnie czymś, co absolutnie chciałbym zagrać. I o Hoa Binh wiedziałem, że będzie wydane w magazynie Vae Victis. Z dużą przyjemnością zobaczyłem go na sklepowej półce i oczywiście od razu kupiłem. I w drodze powrotnej do Polski, jeszcze na pokładzie samolotu, połknąłem po prostu cały magazyn. Później zacząłem także od razu czytać zasady. A więc jeśli chodzi o samą grę, jest to gra dla jednego gracza, w której wcielamy się w rolę sił francuskich, próbujących wpierw opanować Hoa Binh, okolice, Dolinę Czarnej Rzeki, a później dokonać skutecznej ewakuacji, a więc odtworzyć przebieg operacji Lotus z końcówki 1951 roku, a później operację ewakuacji Hoa Binh i posterunków wzdłuż Czarnej Rzeki na linię de Lattre. Gra interesująca, gra, którą intensywnie ogrywałem w lipcu. Pokażę Wam ją na Wojennik TV jeszcze w trakcie kolejnych materiałów. Gra, która bazuje na wcześniejszym tytule tego samego autora, Lionela Liron, a więc na RC4, La Route de la Mort, czyli Droga Śmierci. O RC4 także opowiadałem na Wojennik TV. Ten materiał znajdziecie na kanale zarówno w postaci recenzji, jak i również relacji z rozgrywki. I tam bardzo mocno krytykowałem rozwiązania mechaniczne, twierdziłem, że tytuł jest niedopracowany, twierdziłem, że ma luki, twierdziłem, że Można byłoby na tym systemie naprawdę coś sensownego zaprojektować. Wydaje się, że Hoa Binh jest właśnie taką poprawioną wersją RC4, która uwzględnia bardzo wiele problemów, z którymi wcześniejszy tytuł się borykał i który moim zdaniem udanie w tym momencie symuluje to, jak wyglądała bitwa w latach 1951-52 w tamtym rejonie. W związku z tym Hoa Binh jest tytułem moim zdaniem zdecydowanie lepszym od RC4 i tak jak wcześniej wspomniałem, chętnie Wam o nim na Wojennik TV jeszcze opowiem. Hoa Binh 1951-52, moja druga gra lipca. Na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o gry lipca, umieściłem grę, co do której nie miałem żadnej wątpliwości, że powinna na tym miejscu się znaleźć. Jest to spowodowane tym, że w zasadzie od kilku dobrych tygodni, co jak kilka dni siadamy do kolejnego scenariusza i kontynuujemy rozgrywaną w ramach tego tytułu kampanię. Tą grą jest Etherfields. Etherfields jest tytułem, który otrzymałem już dłuższy czas temu. Pokazywałem Wam bardzo rozbudowany unboxing tego tytułu na Wojennik TV, a później gra powędrowała na półkę i czekała. Jakiś czas temu uznałem, że jest najwyższa pora, żeby się za ten tytuł zabrać. Swego rodzaju impulsem było otrzymanie pudełka ze stretch goalami do tego tytułu, razem także z uzupełnioną lub też ze skorygowaną instrukcją i nieco innym podejściem do tak zwanych drzemek, jednego z elementów mechanicznych, który jest bardzo ważnym fragmentem Etherfields. To stanowiło dla mnie impuls, katalizator do tego, żeby wreszcie do Etherfields usiąść. Samo Etherfields jest monumentalnym projektem Michała Oracza, wydanym jakiś czas temu przez Awaken Realms. Oczywiście było to poprzedzone udaną kampanią na Kickstarterze. Gra zamknięta jest w gigantycznym pudle i co do zasady jest to nowy rodzaj gry. Jest to tak zwany Dream Crawler, czyli będziemy w trakcie rozgrywki przeżywać sny, będziemy wcielać się w rolę podróżników po krainie snów, w trakcie której będziemy próbowali, no właśnie, odgadywać, skąd wzięliśmy się w tym świecie, jak wyglądają zasady, które nim rządzą, jednocześnie każdorazowo przeżywając sen, próbując z tego snu się wyrwać. I w praktyce gra będzie w związku z tym przypominać trochę escape roomy, czyli na zasadzie składania pewnych klocków, na zasadzie odkrywania pewnych miejsc, wykonywania akcji dzięki posiadanym przez nas kartom, będziemy próbowali znaleźć sposób na to, żeby wyrwać się z danego snu. I te sny mogą być różnorakie. Czasami będziemy wędrować po ogrodach, po stacjach kolejowych, czasami będziemy wędrować po jakichś budynkach. To w dużej mierze zależy od inwencji twórców. Gra jest kombinacją różnych rodzajów gier, a więc posiada w sobie szereg różnych mechanik. Na pewno mechanikę deck buildingową, bo gra chodzić będzie na kartach. Każdy z graczy zaczyna z pewną pulą specyficznych kart, ale później może także dokonywać zakupów, podmieniać karty w talii. Część z nich będzie wypadać, część z nich będzie blokowana czasowo, później dopiero odzyskiwana.
Oprócz tego bazować będziemy na mechanizmie przemieszczania postaci po mapie. Mamy w związku z tym figurki, mamy element walki, mamy element alokowania zasobów i przede wszystkim mamy także element paragrafowy, bo oprócz samych fizycznych komponentów dostajemy także księgę paragrafów, w której to ponad 1200 ustępów pozwala nam dodatkowo zapoznawać się z historią tego, co odkrywamy w świecie Etherfields. A więc monumentalna praca została wykonana w momencie tworzenia tego tytułu. To też powód, dla którego powstawanie innych wersji językowych niż angielska, na przykład wersji polskiej, jest tak czasochłonne i tak skomplikowane. 1200 kilkadziesiąt paragrafów to nie tłumaczy się w kilka dni. I to jest też powód, dla którego ta gra jest tak <clears throat> monumentalna. Graliśmy w nią kilkukrotnie w lipcu, przechodząc kolejne scenariusze. Jesteśmy w tej chwili gdzieś, tak powiedziałbym, w 1/4 kampanii i gra się naprawdę bardzo ciekawie. Lubię taki klimat, lubię gry z elementami paragrafowymi. Ta gra jest poza tym tak piękna dla oka, tak przepięknie wizualna, że samo obcowanie z nią rozłożoną daje mi po prostu olbrzymią frajdę. Jestem bardzo ciekawy, jak ta kampania się rozwinie. Po tym, kiedy już ją zakończę, czyli jeszcze szmat czasu, oczywiście o Etherfields opowiem ponownie, ale nie chcę tego robić do momentu, gdy nie zakończę całej kampanii. Etherfields od Awaken Realms to w związku z tym moja gra lipca. Niewykluczone, że w sierpniu może być bardzo podobnie, ale to dopiero kolejny miesiąc udzieli odpowiedzi na to pytanie. To było krótkie podsumowanie mojej gry miesiąca lipca 2022 roku. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam też do innych materiałów na Wojennik TV. Zobaczcie także, co mam dla Was na Facebooku i na Instagramie. Życzę bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.